Powiem wam tak, już z takiego doświadczenia. Przede wszystkim musimy umieć się cieszyć. Zrobiliśmy, zrobiliście kawał roboty, naprawdę. I myślę, że te brawa dla was wszystkich się tu teraz należą. To myśmy to wywalczyli, te czterdzieści jeden punktów. Każdy z tych punktów trzeba było wyrwać. No, wielką taką pracą, determinacją po prostu. Każdy, jak tu jesteście, się do tego przyczynił.
To czasami się też łapię, czy ktoś przychodzi do mnie i mówi, że się udało. To się nie udało, to było wypracowane przez tych chłopaków, którzy naprawdę zostawili kawał zdrowia przez zarząd i wszystkie osoby, które miały na sercu to, żeby tą drugą ligę utrzymać. Utrzymaliśmy to i to jest, to jest najważniejsze, z tego się bardzo cieszymy.
Każdy ten punkt, jeżeli by jednego z tych punktów zabrakło, czy dwóch, teraz byli, gralibyśmy w barażach. No i jak to w takich barażach, nawet można być lepszym, ale to, to jest tylko jeden, dwa mecze i mogło być po prostu być bardzo, bardzo różnie.
Bardzo chciałbym wam podziękować za, za przede wszystkim wasze zdrowie, jakie zostawiliście, za wasz profesjonalizm, rzetelne podejście każdego dnia, za to, że, że po raz kolejny y, osiągnęliśmy sukces, spełniliśmy oczekiwania, jakie klub, jakie sztab przed nami, jakie przed nami stawiał. Za to, jaką stworzyliśmy atmosferę. Myślę, że była naprawdę bardzo dobra, za to, że, że jesteśmy naprawdę zgraną, zgraną grupą ludzi. To jest, to jest praca każdego z was. Chciałbym dzisiaj szczególnie podziękować osobom, które, które, które od nas odchodzą. To te pożegnania na pewno nie są łatwe. Wierzę, że, że będziecie wspominać dobrze, dobrze rekord, sukcesy, które tutaj niektórzy z was osiągnęli. I gdziekolwiek traficie, będziecie po prostu zawsze dobrze o rekordzie mówić. I panie prezesie, ogromne podziękowania dla pana za, za to po prostu, jakim pan jest człowiekiem. Pamiętam w zeszłym roku przy okazji awansu mówiłem taką jedną anegdotkę, gdzie w takich kryzysowych sytuacjach pan, pan yy, wziął mnie na rozmowę z trenerem i po prostu w spokoju szukał, szukał wyjścia z sytuacji, co zrobić, żeby na finiszu tej trzeciej ligi ten awans uzyskać. Na pana ręce, panie prezesie, też podziękowania dla, dla ludzi, którzy pracują też na co dzień w klubie na nasz, na nasz sukces. Mniej są, mniej są widoczni. Mamy w codziennym przychodzeniu do klubu naprawdę świadomość tego, że, że te osoby na nas pracują, robią świetną też robotę i naprawdę doceniamy to, widzimy to i, i na pana ręce podziękowania dla, dla całej załogi, dla całej rodziny Rekordu.